Siema, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Titanica. E, ogólnie no to tak, na tym koncie no mam dwa huge Valentine, ale na moim drugim koncie to co tam się podziało, to jest po prostu tak. Zaczniemy od tak skromnych. No, jeden huge'ik, no i teraz się zaczyna. Jeden shiny i drugi shiny. No zwykłe to są, ale no. W przeciągu szesnastu godzin te trzy huge mi poleciały, więc ciekawie. Spróbuję je sprzedać. Może mi się uda, może nie, kto wie. To się okaże. Więc no. Ten update jest naprawdę bardzo spoko, jak chodzi pod względem zarobkowym. Ja się bardzo cieszę. Mi, mi, ja, ja wreszcie odrobię swoje. Na cały, jakby ja cały czas praktycznie w farmie dwadzieścia cztery na siedem. Ale jest dobrze. Więc lecimy dalej. Nie ma co tak bardzo przedłużać i sprzedajemy je od razu, bo no z każdym dniem jakby będą one szły w dół i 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 w dół. Więc nie ma co. Czas je sprzedać. Więc tak. Po ile? dziewięćdziesiąt siedem milionów. Myślę na razie tak spokojnie. Najwyżej później zlecimy bardziej. Tu po dwadzieścia milionów. Yy, Ja na razie sobie jednego zostawię. Z tego względu, że nie wiem, czy mi się uda jeszcze wydropić. Się okaże, tak? Więc ja chcę jednego zostawić tylko, żeby był w kolekcji, wiadomo. Dobra, weźmiemy jeszcze to, wystawimy te. A te na razie nie. O, tego jest dużo. Właśnie, jak tam moje trzy tysiące tutaj? No, trochę, tro, troszeczkę, troszeczkę tak minimalnie. Yy, coś tam się udaje mi. Jeszcze na drugim koncie oczywiście mam chyba tam ponad tysiak, coś takiego. No ale ile to by było? Tak jakbym miał otworzyć, no to za... załóżmy, dobra, mam te cztery tysiące, trudno. Tak po najmniejszy, czyli po dwanaście tysięcy, to mam pięćdziesiąt tysięcy tak naprawdę w samych giftach. A nie mówię o, sprzeda- o sprzedaży, bo ze sprzedaży to mam ponad sto tysięcy z tych tylko, nie? No właśnie. Więc starałbym się je sprzedać, jak już. Ale no. To się okaże naprawdę jeszcze. Potki mi lecą? Nie, dobra. O, sprzedał się.
O, już. Kurde, jak szybko. No i zaraz wrócimy tak naprawdę na trzy biliony, co mi się bardzo podoba. Albo chociaż nie, poczekajcie, bo to są te z różą. Ogólnie ład-, bardzo ładne są, mi się podobają. Te z różą. Ale zwykłe. Ale no, najlepsze to jakby były rainbowy, no trudno. Yy, ja chcę jakiegoś huge'a może z tego daycare'a. Bo ja jednego huge'a miałem, już dostałem. I tak samo jak yy, ten. To jajko. Eksklu-, yy, nie. Ale... Nie. To było Mibo? <clears throat> Tak. Po czterdzieści osiem? Ja ich za trzysta jak były. Sprzed-, trzysta milionów sprzedawałem. O kurde. Dobra. Daję temu... No tak z szesnaście minut. Widzę, że tak będzie. I się wtedy widzimy. Zobaczymy, czy coś się sprzeda. Yy, więc no. Więc słyszymy się za chwilę. No chyba, że coś się zadzieje, to albo wcześniej, albo za te szesnaście minut. Więc zaraz się widzimy. Okej, nawet trochę więcej. Yy, posiedziałem, no. Shiny się za bardzo nie chcą sprzedać, jak widać. No ale trudno. Więc no, no ale obniżę im cenę. Myślę, że tak dziewięćdziesiąt cztery, może tak. Może tak się coś sprzeda. No to może znowu pójdę na chwilę przerwy i zobaczymy, czy coś się sprzeda. Więc słyszymy się za chwilę. Dobra, chyba nikt nie kupuje tej shiny. Albo ja po prostu mocniej jeszcze obniżę tą cenę, bo widzę, że spadła do osiemdziesięciu dziewięciu. Damy. Dobra. My się widzimy już w następnym odcinku, więc do następnego. Trzymajcie się i cześć.